Masz dosyć trądziku i nie wiesz, od czego zacząć pielęgnację? Przedstawię Ci dzisiaj trzy topowe, najskuteczniejsze połączenia kosmetyków, które naprawdę działają. Po pierwsze, kwas salicylowy to król walki z trądzikiem. Dlaczego? Kwas salicylowy należy do beta-hydroksykwasów. Działa głęboko, wnika w pory, rozpuszcza sebum i zaskórniki. Działa przeciwzapalnie i przeciwbakteryjnie. Zalety. Zmniejsza widoczność porów, redukuje stany zapalne i przebarwienia, wygładza strukturę skóry. Jakie są jego wady w takim razie? Może przesuszać skórę, nie nadaje się do codziennego stosowania przy cerach wrażliwych i wymaga oczywiście obowiązkowej ochrony przeciwsłonecznej. W takim razie, jak bezpiecznie go stosować w domowej pielęgnacji? Stosuj go maksymalnie dwa trzy razy w tygodniu. Najlepiej w postaci toniku lub serum z dwóch do dziesięcioprocentowym kwasem. Unikaj okolic oczu i nie łącz z retinolami jednocześnie. Jest to bardzo ważne. Koniecznie musisz również pamiętać o barierze hydrolipidowej, dlatego bardzo ważne jest stosowanie przy stosowaniu kwasu salicylowego, stosowanie kremów, które odbudowują barierę naskórkową i oczywiście fotoprotekcja S P F pięćdziesiąt. Jest to must have. Kolejne połączenie to jest połączenie adapalenu z nadtlenkiem benzoilu. Dlaczego działa? To jedno z najmocniejszych dostępnych połączeń, retinoidy i antybakteryjny składnik. Raz, razem rozbijają zaskórniki, zmniejszają stany zapalne i zapobiegają nawrotom trądziku. Jakie są zalety? Hamuje zapychanie porów, działa na trądzik aktywny i zapobiega nowym zmianom. Redukuje również przebarwienia pozapalne i zapobiega tworzeniu się nowych stanów zapalnych. Jakie są natomiast wady? Może powodować przesuszenie, łuszczenie, zaczerwienienie na początku. Skóra potrzebuje czasu na adaptację. Najlepiej stosować go na początku dwa, maksymalnie trzy razy w tygodniu. Silne działanie wymaga ostrożności i naprawdę cierpliwości. Czy jest na receptę? Tak, na przykład Epiduo czy Acnatac są na receptę. Warto omówić z dermatologiem oraz z kosmetologiem, aby tutaj dobrać odpowiednią terapię, ale później świetnie łączy się w pielęgnacji domowej i naprawdę skutecznie działa. Także stosowanie retinoidów wymaga również zastosowania specjalnych zasad, ale o nich w innym filmiku. Kolejnym ciekawym produktem jest Klascoteron pod nazwą Winlevi. Jest to nowość na trądzik hormonalny. Jak to działa? Jest to, między, jest to miejscowy antyandrogen, który wpływa na regulację pracy gruczołów łojowych i hamuje wpływ hormonów na skórę bez działania ogólnoustrojowego. Zalety? Idealny przy trądziku hormonalnym, reguluje sebum bez efektów ubocznych typowych dla doustnych leków.
Działa bezpiecznie i miejscowo. Ma bezpieczny profil. Jakie są wady? Rzadziej dostępny w Polsce, jest również na receptę, może dawać delikatne zaczerwienienie i suchość. I tak samo należy stosować tutaj odpowiednie zasady przy stosowaniu tych kosmetyków. Pamiętaj, nawet najlepszy produkt nie zadziała w pełni skutecznie, jeśli nie poznamy prawdziwej przyczyny trądziku. Dlaczego? Zawsze warto skonsultować się z kosmetologiem lub z dermatologiem, dobrać odpowiedni plan pielęgnacji i działać świadomie, nieprzypadkowo. Jeśli potrzebujesz wsparcia, jestem tutaj, żeby Ci pomóc. Napisz wiadomość, umów się na konsultację i razem znajdziemy najlepszą drogę dla Twojej skóry.